Panie dyrektorze, mamy już lipiec. Za chwilę zbliżają się obchody uroczystości siedemdziesięciolecia Piątego Liceum Ogólnokształcącego. Pan dyrektor jest z naszą szkołą od wielu, wielu lat związany, dlatego chciałbym pana dyrektora prosić, żeby zaprosił pan wszystkich naszych absolwentów, przyjaciół, byłych nauczycieli na nasze uroczystości jedenastego października.
siedemdziesiąt lat to poważny wiek. Na pewno zasługujący na to, żeby szkołę odwiedzić. Dlatego zapraszamy wszystkich byłych uczniów, absolwentów, pracowników, nauczycieli do udziału w uroczystościach siedemdziesięciolecia. Przewidujemy o godzinie dwunastej galę w Kinoteatrze przy ulicy Dwernickiego, a wieczorem spotkanie po latach w sali widowiskowej Zawiszy przy ulicy Gdańskiej. Serdecznie wszystkich zapraszamy.